Hej, pierwszy odcinek będzie o zasadach odchudzania w pigułce. Przede wszystkim myślę, że powinniśmy zacząć od regulacji posiłków. Trzeba jeść pięć mniejszych posiłków, pięć sześć, zależy, wiecie, o której się kładziecie spać. pięć sześć posiłków mniejszych co trzy godziny. Ma to nam pomóc po prostu w ogarnięciu metabolizmu. Jeżeli jemy za często, zbyt krótkie przerwy mamy, to nie dochodzi do spalania tłuszczów, które ostatnie po prostu są w kolejce. No niestety. <laughs> Jeżeli zjecie na przykład, nie wiem, po godzinie, no to nie spali wam tego tłuszczyku organizm, nie przetworzy. Drugi taki punkt to są garstki. O, Facebook mi się odezwał. Garstki, czyli mamy dłoń, to jest garstka. Na naszym talerzu musi być garstka białka, garstka węglowodanów i garstka warzyw lub owoców ewentualnie. Jeżeli chodzi o te owoce, no to tutaj są zdania podzielone. Niektórzy sądzą, że owoce są dobre do godziny na przykład tam czternastej, bo wtedy zdążymy ten cukier yy, przetrawić. Inni twierdzą, że owoce można jeść bez yy, ograniczeń. Yy, ja jestem tak trochę w jednej, trochę w drugiej grupie, bo jeżeli zjecie kilogram jabłek, no to wiadomo, że trochę wam to może yy, popsuć <laughs> figurkę. Tak? Nie schudniecie od tego na pewno, a, a nie wydaje mi się też, żebyście przytyli zbytnio. Trzecia woda. Należy pić dużo wody. Każdy ma indywidualne zapotrzebowanie na wodę. Według mnie najlepsza jest woda niegazowana z kranu. Można ją wzbogacić odżywką mineralną, w aptece można kupić albo w internecie. Ja do każdej butelki wody wyciskam sobie cytrynę. Ta jest akurat już wyciśnięta. Piękna. Jedna cytryna na półtora litra wody wystarczy. Jeżeli mam ochotę, nie pogardzę wodą gazowaną. Jednakże lekko, ale to ze względu na problemy z gardłem.
Podczas ćwiczeń wypijam zwykle jedną butelkę wody. Jeżeli siedzę tak sobie w domu, no to popijam. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile dokładnie tej wody wypijam, bo tutaj sobie podejdę do kranu, wypiję, prawda? Ja piję także herbaty. Herbatę zieloną, czerwoną, yerba mate i miętę. Miętę bardzo lubię. Herbata zielona oczyszcza. Herbata czerwona ponoć ma zwiększać metabolizm, przyspieszać metabolizm. Ja nie jestem w stanie tego <laughs> powiedzieć. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest prawda, czy nie jest prawda, bo nie zauważyłam jakiejś zmiany w <laughs> moim tym, w mojej przemianie materii. Yerba mate ma działanie zbliżone do kawy. Ma pobudzać i syci, bo yerba mate pije się w takim... Tutaj nie mam przy sobie. Ja mam y, tykwę. No to jest takie y, wydrążone y, naczynko z taką metalową rurką, y, gdzie jest siateczka, żeby te fusy całe <laughs> nie spływały na górę. To się pije po prostu przez cały dzień, spokojnie, dolewamy sobie gorącej wody, ale nie za gorącej, żeby... No nie za gorącej po prostu. No i pijemy sobie przez cały dzień. Mięta przede wszystkim jest smaczna. Tak, ja przede wszystkim dlatego ją piję. Ruch, jeżeli chodzi o ruch, schudniecie bez ruszania się. To nie ma wątpliwości, że schudniecie, ale pomyślcie sobie, jakie będziecie mieli ciało. Czy waszym celem jest schudnięcie za wszelką cenę i posiadanie tak zwanego fartucha skórnego, który nie jest dobry, bo tak naprawdę nawet jeżeli macie te pięć dziesięć kilo do schudnięcia, a schudniecie bardzo szybko, bez ćwiczeń, no to ta skóra będzie albo gąbczasta, jeżeli schudniecie bez ćwiczeń, to będzie ona gąbczasta, taka wiecie, niezbyt przyjemna w dotyku. Jeżeli macie więcej kilogramów do schudnięcia, to i schudniecie szybko, to pojawi się taki tak zwany fartuch skórny, czyli to jest po prostu zwisająca skóra bez tłuszczu już tego, tak? Bo skóra upina nam nasze ciało. Jeżeli natomiast ćwiczycie, to skóra robi się jędrna, jest elastyczna, e, przede wszystkim opina się na nowym ciele, tak? E, ja chudnę tak średnio jeden kilogram na tydzień, tak? E, w wakacje i to przez święta nic, e, przez święta nic nie przytyłam, ale też nie schudłam, tak? Czyli to był taki zastój, że ja nie schudłam, ale też nie przytyłam, to było dobre, tak? Dwa tygodnie miałam takie, bo Sylwester i Boże Narodzenie, no wiadomo, prawda? Ostatni posiłek nie należy jeść o osiemnastej. To jest brednia. Powinniście jeść te trzy, dwie, trzy godzinki przed snem. Jeżeli na przykład, tak jak ja, siedzicie teraz jest pierwsza czterdzieści, ja nagrywam teraz filmik, to ja posiłek powinnam zjeść teoretycznie o godzinę, a wódkę teraz obliczę. Zaokrąglimy to już do drugiej, czyli o dwudziestej trzeciej powinnam zjeść ostatni posiłek. Oczywiście ja zjadłam trochę wcześniej z tego względu, że yy, ja nie lubię. Ja nie lubię jeść po nocach. Ale to już jest inna sprawa. Ja nie y, planowałam siedzenia do tej godziny. Po prostu y, znalazłam fajną, fajny czat, y, gdzie dziewczyna tworzyła cosplay z Lola i chciałam zobaczyć, jak pracuje po prostu z pianką Elfa. Mówię, tak jak już powiedziałam, ja tego nie planowałam, dlatego nie jadłam odpowiednio. Zdarza się. Kolejny punkt. Ostatni już na dzisiaj. Słodycze. Kochani, powiem wam jedno. Jeżeli będziecie sobie odmawiać tych słodyczy i nie będziecie zaspokajać swojej, swojego pragnienia, jeżeli po prostu wyeliminujecie całkowicie słodycze, to ja wam gwarantuję, że przy najbliższej nadarzającej się okazji, przy, na urodzinach, na jakiejś imprezie, wy się rzucicie, rzucicie na te ciastka, na te ciasto, na wszystko się rzucicie. Spokojnie, to jest normalne, tak? Jak temu zapobiec? Wyznaczcie sobie dzień, w którym możecie sobie coś zjeść, tak? Nie wiem, w sobotę czekacie do tej soboty, tak? Myślicie sobie, w sobotę sobie coś wsunę, tak? I myślicie o tym przez cały tydzień, tak? W sobotę sobie zjem czekoladę, czekoladę sobie zjem w sobotę. I dotrwacie do tej soboty, kupujecie tą czekoladę, ale yy, tak przy okazji, to należy lepiej, to lepiej zrobić Na początku tygodnia, tak? Jeżeli w sobotę y, planujecie, że w sobotę będzie ten dzień y, ze słodyczem, to y, według mnie najlepiej jest w niedzielę sobie wymyślić, jaki to jest słodycz. Mm, ja tak robię i w sumie jest dobrze. Czasami <laughs> jak mi się nie chce tej słodyczy, to nie wiem, tak? Najgorzej jest, y, jak na przykład y, silne emocje mną targają, wtedy to mam ochotę zjeść wszystko, cały sklep ze słodyczami, cały, Jezu, cały regał, tak? Nie wiem, pójść do Netto, do Sanu, do Intermarsza, do Kauflandu, do Lidla, wszystko wyjeść. Ale to jest do powstrzymania. To jest normalne uczucie na diecie. I w sumie na dzisiaj to tyle. Jutro postaram się coś wstawić. Mam nadzieję, że dzisiaj ten filmik już będzie dostępny. Nie wiem, jak to będzie się tam dodawało. Nie mam, absolutnie nie mam z YouTube'em żadnej, żadnych przeżyć, można tak powiedzieć. Nie mam żadnego doświadczenia. O, doświadczenia, tak. Tak, dziękuję. To dziękuję, życzę wszystkim przyjemnej nocy i żebyście wytrwali w postanowieniach noworocznych. To pa.